Dawaj.
Jo, siemano, z tej strony synek Promila, adoptowany.
Tak, jesteśmy w Bat Jaskini.
I jestem prześladowany.
Adoptowany.
<laughs>
Ło, mogę pojechać do miasta! Ale to nie teraz.
Bo możesz strzelać rakieta, o nie.
Chodź, zwiedzimy Bat jaskinię. Mamy Bat samochód, Bat łódź. I Bat pojazdy. Snek. Nie, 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 nie.
Średniam.
W jaskinia. Zresztą ty prawka nie masz.
No to trudno.
Bat szybowiec.
Jak nie mam, dostałem w lejsach.
No właśnie.
Czyli ja mam, wygrałem.
O, witaj Alfredzie.
Alfred! Ale czemu on jakiś, jakiś łysy?
A Homar to gdzie?
Pier- mam dwa pytania. Pierwsze, czemu on jest łysy?
<laughs>
Drugie, czemu, drugie, mnie, drugie, czemu mnie zostawiłeś? A trzecie, cze, czemu on teraz nie jest bardziej siwy? Tylko
Nie wiem.
to są chyba nasze trofea, które zdobędziemy.
Tak, tak, tak. Oła.
Sprzeciwiam się sądowi całemu, temu wszystkiemu.
Nie, nie bijmy się.
Bijemy ojca.
Nie bijmy się. No kurna.
Chcę zdrowie odzyskać.
Ale to nie da mnie, to Alfreda bij.
Alfred, chodź tu. Króliku. O, free tego. O!
No nie chciałem. Wychodzimy stąd.
Ja mam jedno H P.
Dobra. Ruszajmy na misję.
Ja prowadzę.
Nie. Bierzemy samochód.
Kto pierwszy, ten lepszy. Laga dostałem, nic nie widzę. O, teraz widzę. Ja, ja. Widzisz? Ja prowadzę.
<laughs> Dupa. Ale chwila, bo to jest replay, nie! Ara. Nie, nie steruj, czekaj.
Tak jak w Fortnite.
Eee, tak.
Dwójka.
Dwójka, tak jest.
Tak jak w Fortnite ty prowadzisz, a ja na tym.
Mhm. O nie. Tylko nie on. Nie pamiętam jego nazwy.
Też nie pamiętam, mam jego figurkę.
Freezer. Też mam jego figurę.
Tutaj.
Z Batman mówi.
Nie mam go, ale ja mam go <clears throat>
Nie popisuj się, synek.
na części. Czemu nie?
Bo jeszcze pingwin cię złapie.
Widzowie, widzowie to kochają. Bałwan. Tato patrz, tato patrz, to ty. Bałwan.
Chcesz go polizać.
No, bo taki przystojniaka.
Hmm. Coś tu nie gra. No właśnie.
No ciekawe co. O, pieniądze mam. O, coś złożyć mogę. Układam klocki Lego. W Lego. Ja chcę.
No sorry.
To moja budowla.
No to rób.
Skoczyć umiem.
<laughs> Dziecko. Ja chcę. To moja budowla.
Chcę ta, chcę ta.
Nie ma!
Kurwa, ale zdążyłem na czymś się napompować.
Chcę ta, chcę ta.
Zabieram ojcu znowu auto. Słyszysz, ona ma normalnie jeszcze tego.
No, ludzie.
Tak, może znowu driftować. Ona ma muzyczkę, słyszysz?
No słyszę. Nowy strój, Robinie. Bierz go. Pewnie nowy strój, faktycznie. Bierz go szybko i pomóż ojcu.
Ja nie umiem wysiadać.
Skacz po prostu.
O.
Przyczepiasz się do ścian.
Ale czemu ja mam... Jak to się przy... A bo to jest magnetyczny.
No tak mi się wydaje. No jakiś... A jeszcze prawie strony nie zwiedziliśmy.
A to z... A, a to z daleka wyglądało, jakby miał takie te do pływania, te łoczki takie.
Chyba, no... No chyba, chyba możesz niszczyć e, e, te metalowe te konstrukcje.
Ty ślepoku.
Pierdzielisz głupoty.
Chtata, chtata.
Które ja chcę.
Nie. Oni mnie za to biją. Nieznajomi ludzie mnie biją. Ratuj.
I dobrze. To za to, że mi nie pozwoliłeś. A ojciec ci kurde jeszcze klocki zbiera.
Chtata, chtata.
I zdrowie. Masz kopal.
Czekaj, bo mówię, że mogę niszczyć chyba.
Tak mi się wydawało, ale nie wiem.
Nie, ja chyba mogę te, wiesz, te takie przezroczyste niebieskie.
O. No, dawaj, buduj.
Przezroczyste niebieskie chyba takie mogę niszczyć, wiesz, jakby takie, albo się do nich przyklejać.
Hmm. Sorry. <laughs> Jak ja mam się tam dostać?
Patrz! W tym, w tym czymś mnie, w tym czymś mnie znalazłeś?
To w budce na hot dogi?
Oj.
Tak.
<laughs>
Nie zapomnę tego dnia. Dobra, tu jeszcze coś można?
Tak.
Już mamy iść środkowym wejściem. O, podejdź tu, podejdź tu.
Opa. Nie, bo mnie rozjedziesz.
Nie. Widzisz tu?
O, faktycznie coś tu.
Spróbuj zagadać.
Posuń dupę, ojciec.
Nie.
Nie wiem, klikam, klikam kółko. U ciebie to nie wiem, to jest chyba B u ciebie lub A.
Mhm. B, B, B. Albo X.
Nie, pod X-em ja skaczę. Pod kwadratem mogę bić lub strzelać, a pod trójkątem mogę...
A. Czyli, no to ja mam pod X-em bić i strzelać.
Pod trójkątem mogę tego. A, bo to, to trzeba rozwalić. Widzisz, już jedno rozwaliłem. Ty co, tata? Ty co?
Ja też jedno, już dwa.
Ja?
Już.
Ja pierwsze.
A idź ty.
Chcę ta, chcę ta. Czemu, czemu Batman nie potrafi być cicho, tylko wparowuje i od razu walka?
No bo jestem Batman. I Batman. Nie, nie mam teraz głosu do tego. Ale umiem to.
A, o, nara. Widzisz, mogę normalnie się... Nie, nie otworzyć.
O nie.
Ty sobie tam walcz. Żartowałem, chodź już.
Pośpiesz się.
Kliknąłem, no.
Ale to jednocześnie trzeba.
O. Widzisz, co byś ty beze mnie zrobił?
Czekaj, a tu, a tu, a tu? Nie, tu nie możesz do góry. Nie, tędy chyba możesz, tu.
Jak to nie?
Jednak.
To trzeba złapać i tak.
Weź.
Patrz, wielki lód, tato, kupisz mi go?
Nie. To twoje skandaliczne zachowanie. O, mój nowy sa y, samochód? Mój nowy strój, chciałem powiedzieć.
Strój. Buduję.
Haha!
Ty możesz chyba teraz latać.
Haha! Tak, aha.
Ale, naj, ale najpierw naucz się nie trafiać w to gówno.
Robin, do roboty. Wyłóż mi ten gaz.
Ja wiedziałem, że coś trzeba zbudować, a ty nie, po swojemu jak zawsze.
Bo jestem Batman, ja się nie słucham nikogo.
Słuchasz Alfreda.
Nikogo. Nie, to Alfred słucha mnie.
W dzieciństwie ciąkałeś, jak on ci kazał. A może byś mi zbudował przejście?
Nie. O, faktycznie.
No to z ciebie super bohater.
Najlepszy. Najgorszy jest Bruce Wayne oczywiście. W sensie, no tak też mówiłem. Ale nie, chciałem powiedzieć Superman. No ej, stawałem na tym i się nic nie działo. Jestem za lekki.
No te łańcuchy na pewno mówię.
Nie! Nie!
<laughs>
Chodź.
Nie, ja ci mówię na te łańcuchy.
Pierdzielisz głupoty. Chodź.
Ja chcę być Tarzanem.
Chodź, synek, szybko! Szybko! Zbagowałem się! Pomóż mi!
Już ci pomagam. Nie widzę, co się dzieje. Co wyjaśnię mam.
Właź na górę.
O, już widzę. Trzeba, trzeba tak podbić, okej.
Ła. Gnoju mały.
Okay. Nie, nie wydoisz mnie.
Nie wiem, za dużo kotków się naoglądałem.
A, no tak.
Twoja wina.
Wybuchające kotki najlepsze.
A że tam coś tam było, a że to jest szesnaście plus, to wiesz. Trochę za dużo. Naraz. To jest, o, bo to od czwartego odcinka oglądałem do ostatniego, czyli dziewiątego. Tato, bo mnie coś tam bije tam.
Pójdź.
Coś mi tam bije, strzela coś we mnie.
To zabij go.
Tato, bo mnie tam coś bije. Tato, bo mnie tutaj coś strzela i bije. Zbieram serce. Jakby my nie będziemy mieli superhero. Spadłem.
Czemu nie będziemy mieli hero?
Bo laga dostałem.
Super.
Superhero nie będzie. Albo będziemy mieli, bo będę mógł się wsp- to mogę się wspinać.
Czemu?
Ty co, ty nie masz takiej supermocy, że już się spinasz po rurach.
A. Czekaj. No sorry.
Czemu tepnęło?
No bo ja zginąłem. Myślałem, że tam jest podłoga, a tam podłogi nie było.
Geniusz.
Ej!
Czemu?
Nic ko mnie podniosło.
Pierwsze.
A, tu giganta potrzebujemy, no tak. Idź, synu, idź. Kurw! Twoja wina.
Co przepaściłeś? Tak jak w lotto. W totolotka jak grałeś.
Idź dalej.
O, ty, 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 pod koniec.
<laughs>
Weź nie uciekaj, bo ja nie widzę.
Jest! Udało mi się.
Ja ekran nie widzę, cymbale przecież. Wracaj do mnie.
Potrzebuję cię tu. Potrzebuję cię tu.
A ja ciebie tu, bo ja nic nie widzę.
Trudno, poradzisz sobie. Jestem Batman. A, Batman. No.
O, coś muszę zrzucić.
Przycie, przytepało mnie, no. No to jest mam.
Bo patrz, bo tu się... Nie! Dwóch debili.
Nie! Poradzę sobie bez tego. Ha!
Dwóch, w dwóch debili, ale kto jest gorszy, to już wiadomo chyba.
Ha! Właź tam.
Czy mamy wykorzystać jakoś tajna siła robocza?
Właź, synek, i nie marudź.
Superhero nie będziemy mieli, bo mamy za mało. Bo ciągle giniemy. Jak dzbany.
Narzekasz.
Prawie bym spadł przez laga.
Ekran! Ja przy ciebie zginąłem. Chciałeś mnie zabić.
A ja? Nieprawda. A ja?
Ty musisz sobie zdobyć takie skrzydła.
To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, nauczysz się w końcu dobrze latać, żebyś zebrał wszystkie monety?
Nie. Chce mi się. Ty je zbierzesz.
Nie. O, halo! Bo ty mnie musisz chyba tam naprowadzić jeszcze raz.
A, te dzieci. Spróbuj mi się wywalić.
Okej.
Żartowałem. To oczywiste, że...
Okay.
Trzymaj mi to.
Ale ma na tym trzym. O kurwa, ale mnie zakręciło.
No stań, stań. O. Spinjitzu. Chodź, synek. Wow, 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 wow.
No widzisz?
Wszystkie te podłogi.
Tak jak po harnasiu, to tym twoim całym.
Ha, it's a prank, bro!
Nie, nie, nie!
<laughs> Prima Filip!
Nie, nie.
Wielkanoc! O nie, nie!
Nie. Ja się wywaliłem prawie z...
Haha, zależysz ode mnie. Chodź tu. Ha!
Czekaj, bo to ja chcę tamtemu na...
O, o, chodź tu!
Do ojcze niewychowany.
Nie pozwalaj sobie.
Wiesz, że mogliśmy otworzyć drzwi. Czy, czy schody. Lody. Miam, ale dobra. To jest ten cały budyń, budyń czy tam kisiel zamrożony?
Zrobiłem nam przejście. Tak, to są teletubisie.
O ty idioto!
Co?
Zamroziłeś mnie i spadłem.
A, <laughs> o!
No, a to jest się śliskie i się potem chodzi.
No. Ja się ślizgam i bez tego.
To fajnie, że ty masz skrzydła, a ja nie mam.
Narzekasz.
Jeszcze superhero nie będziemy mieli. No na co ty czekasz? Na co ty czekasz? Na cuda?
Aż mnie podniesiesz do góry.
Nie. Bo za ciężki jesteś, nie da się. Nie da się.
Podnoś.
Musi, musi schudnąć.
Bo więcej Lego nie dostaniesz.
Nie, dobrze. Już.
Chodź tu.
Jak?
No, na dół i się złap.
Brawo.
Faktycznie.
Synu. Otwieraj to. Hmm.
Hmm. Coś tu nie pasuje. <laughs> Je. Bo syn ma dalej downa.
Tu nas nie było, chodź tu.
No to, to jak ja?
Syn dalej jest adoptowany. Dobrze, żebym ekran miał.
A ja jak?
Ty po rurach u góry możesz spróbować.
A ja jak?
No czekaj.
Mhm.
Podejdź do końca tej krawędzi.
Ale śmieszne, wiesz.
No. Weź się przyteleportuj jakoś. Tak na przykład. I teraz głupie kaczki.
Na głupie kaczki tak jak ty.
No nie! Jak ja spadłem, jak ja się polałem.
Nie wiem. Po prostu nie umiesz latać, ojcze.
Puściłem pada. Skam. Właśnie tam.
Otwórz mi to. Ja chcę tam wchodzić.
Jak?
Nie wiem, ty jesteś super mądry.
Musisz osiągnąć pełnię możliwości.
A nie, Tiger by powiedział, że nie jest, nie jesteś. No dobra, nieważne.
Jestem.
Właśnie widać, że walisz w drzwi zamiast pomyśleć.
Zaraz mogę w ciebie walić.
Ach, tak. Chcesz się przekonać.
Chyba tu da się tylko innymi postaciami.
No. O nie, no serio, jak ty na to wpadłeś?
Zara urwę tę linę.
Jak ty na to wpadłeś? Jesteś taki mądry, no naprawdę.
W końcu to twój ojciec. Najmądrzejszy bohater na tej. No, pan Zagadka.
Jak wiesz, bo tam przyjdzie...
O, brawo ty synu. Adoptowany.
<laughs> Niech mnie jeszcze szturknął. Adoptowany. Taką mukę mi dał, sprzedał.
Mister Mrożon.
Mister Paweł Pawełski, Pawełowski. To, te, to ten żul spod bie...
<laughs>
O, ten żul spod Biedry, tato.
Znaczy,
Mnie ostatnio pytał o pieniądze.
właź tam, właź tu do góry, właź tu do góry.
Moje monety. Nie, ja najpierw zbieram swoje monety.
Właź do góry.
To weź go może, a nie właź tu do góry.
Właź.
Nawet ekran na, o, ekranu nie widziałem. Uchuj mnie, no, idioto.
O, ojciec robi jedno, ty drugie. Ja go nie mogę bić przecież.
Czyli...
No widzisz?
Ja, a ja jakoś wejść tam nie mogę przez niego.
Możesz, widzisz. Zaczęło chcieć.
Ale musisz zamrozić coś.
A jak ja mam to do, tego dokonać?
Oj.
Poczekaj. Co ja mam tu zrobić?
Nie wiem, ale swój syn się tyle razy wyłożył, że...
Synu, no to nie skacz tam.
Nie ma.
Pomóż staremu.
Skok wiary!
Pomóż mi, chodź tu.
Wzywam wszystkie moce boskie Batmana.
Chodź.
To coś nie zadziałało.
Chodź tu. Wszystkie klocki tracimy.
No bo jesteś do dupy.
Sam jesteś tu.
Bo, bo go trzeba jebnąć z lewego sierpowego.
Już biłem go.
Jakoś to słabo. Nie masz siły.
Daj mi ich.
Okej, zajmuję ich.
No, idioto! Adoptowany. Teraz ja.
Ja, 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 nie ja.
Ha. No ja! Pasztecie, suń się.
Ja.
Ha, ja.
Pasztet. Ekranu nie widzę, o już widzę. Ojcze, co ty robisz?
Ginę.
To nie gin, bo już stracimy wszystkie klocki.
A ty co robisz? Ty się kilka razy skakałeś do tej samej dziury, mimo że ci nie kazałem.
Jak to nie? Mówiłeś, mówiłeś przed nagrywkami, że mi zapłacisz.
Nie. Bij go.
No biję go, no.
To bij go dalej. O, już wiesz co robić.
Pan polewa.
Szybko.
O, zajebiście laga dostałem, kiedy skoczyłem, no.
Ja pierdzielę. Masz lagi w grze Lego?
Laga dostałem. No, przez laptopa, no.
To teraz na drugą stronę pędź. No biegnij.
A przedtem, ale przedtem ciebie walnę.
Nie.
Haha, widzisz, jaki ze mnie ładny parkurowiec.
Jest. Dobrze, synek. Z lagami.
No.
Buduj wózek.
Nic popierdolonym ojcem. Widziałeś, jak ja go położyłem? Manie, jestem geniuszem.
A, pierwszy.
Bo ty pierwszy zacząłeś, oszuście.
Tam jesteś oszustem.
Jesteś oszustem. Bo masz kolor jak złoczyńca, a masz kolor jak złoczyńca, a jesteś dobry.
Ty. A, pierwszy. Batman zawsze wygrywa.
Coś tu nie pasuje.
On zawsze wygrywa.
Nieprawda.
Prawda.
Bo ja ci teraz powiem prawdę. Ja jestem twoim menedżerem. Ja jestem, ja rządzę Jokerem.
Chyba tak.
Tato, on jest nie do pokonania.
Dobrze nam idzie.
On jest nie do pokonania.
Dobrze nam idzie.
Jak mamy to zrobić?
Bigo, bigo, bigo. Jeszcze. Nie przestawaj.
Tak jak z Black Cat w, swoim, w waszym pokoju.
Dobrze. Tak. Aha. Mamy go.
Suchy żart. Ty cymbale łapko.
Sam go łap, cymbale. Adoptowany.
Ja płacę na lody.
O, patrz, klocki ci kupił.
To, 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 to tak naprawdę nie jest super złoczyńca, tylko on rozdaje paczki.
Tak. Ja żadnych achievementów nie dostajemy. Nie wiem czemu.
Bo tak ten listonosz z... Nie dostajemy, bo jesteśmy zbyt za głupi na achievementy.
Aha. Mów za siebie.
Haha, mam kostium. Hmm. Widzisz? <laughs> cztery procent.
To ty skakać nie umiesz.
Bo ja skaczę na laga, a ty przegrywasz, bo grać nie umiesz.
Bo ja nigdy nie przegrywam. Także to Bat Jaskini.
Aby zakończyć odcinek.
Dokładnie.
I widzimy się w trzecim.
Dokładnie. Więc co mają zrobić?
Zostawić łapkę i subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napisać Goat, bo gra na padzie.
Dokładnie. Promil to goat, bo gra na padzie. Do zobaczenia w trzecim odcinku. Pa, pa.
Elo?